Minister sprawiedliwości Waldemar Żurek spotkał się z dziennikarzami przed spotkaniem z seniorami powiatu pińczowskiego w akcji Bezpieczny Senior, Świadomy Senior. Pytania do ministra Żurka dotyczyły próby podpalenia siedziby PO w Warszawie oraz ekstradycji mężczyzny podejrzanego o wysadzenie rurociągu Nord Stream.
Oczywiście tak się dzieje w każdym kraju. Musimy mieć świadomość, że nie każde zarzuty, które stawia prokuratura, skutkują od razu izolacją danej osoby. Jeżeli czyny są drobne, to zatrzymuje się, przesłuchuje, stawia zarzuty i następnie taka osoba odpowiada z tak zwanej wolnej stopy. Oczywiście są systemy bardziej represyjne niż system polski i wtedy taka osoba zazwyczaj siedzi w więzieniu do czasu rozstrzygnięcia, ale tak u nas się dzieje tylko w bardzo poważnych sprawach, więc musimy mieć świadomość, że takie sytuacje się zdarzają. Myślę, że najistotniejsze jest to, że tutaj służby zadziałały bardzo sprawnie, to znaczy jednak ustaliły tą osobę, bo wiemy, że tego typu czyny, kiedy sprawca jest zamaskowany, kiedy jest trudność, bo na przykład nie ma monitoringu w danym miejscu, no wtedy bardzo trudno jest takie osoby zlokalizować i one pozostają bezkarne. Więc ja się cieszę, że służby tutaj zadziałały szybko. Mam nadzieję, że zaraz prokuratura będzie działać tak samo. Wiem, że w tym tygodniu zbiera się komisja kodyfikacyjna i będziemy mieli taki ostatni sygnał od komisji, czy te projekty są już dopracowane, tak że możemy je prezentować na konferencji prasowej. Ja myślałem o tym lub przyszłym tygodniu, więc myślę, że to będzie kwestia dni. Rzeczywiście pracujemy bardzo intensywnie i robimy równolegle kilka ustaw. Ja jestem zwolennikiem tego rozwiązania. Uważam, że trzeba próbować odtworzyć Trybunał. Oczywiście prodemokratyczni politycy mieli taką nadzieję, że po wyborach prezydenckich będzie dobra współpraca z prezydentem i te przepisy będziemy mogli szybko wprowadzać. Teraz widzimy, że jednak tej współpracy na ten moment nie ma i te rokowania są niestety niedobre, więc musimy na bazie tych przepisów, które mamy, próbować stworzyć taki trybunał, żebyśmy nie mieli zarzutów sądów europejskich, bo po sprawie Xeroflor przeciwko Polsce wiemy, że jak już zasiadają w składzie dublerzy, nie tworzymy wyroku i wszyscy płacimy za to odszkodowania, bo te odszkodowania idą z budżetu państwa. Więc ja jestem zwolennikiem rozpoczęcia wyborów.
Mamy jeszcze jedną sprawę niezwykle istotną w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która ma dotyczyć właśnie tego, jak widzi TSUE Polski Trybunał. I ja liczę, że być może w grudniu będziemy mieli orzeczenie w tej sprawie, więc zakładam, że jeszcze w tym roku bądź początkiem przyszłego roku będziemy musieli przystąpić do tego wyboru nowych sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, Tomasz Metoda z Telewizji Polskiej. Pytanie odnośnie ostatniego ataku w Warszawie. Mówimy o atak na siedzibę Platformy Obywatelskiej. Czy tam również śledczy będą badać ewentualnie polityczną inspirację tego ataku, to znaczy wypowiedzi polityków, na przykład pana Bąkiewicza? Czy to w ogóle będzie poza zakresem postępowania?
Oczywiście takie wypowiedzi bardzo trudno jest przełożyć dowodowo. Musimy mieć świadomość, że prokuratura działa na podstawie zebranych dowodów, więc wykazanie tak zwanego adekwatnego związku przyczynowego pomiędzy wypowiedziami pana Bąkiewicza a takimi czynami będzie chyba niemożliwe. Wydaje się, że tutaj na Bąkiewicza spada taka odpowiedzialność polityczna za tego typu zachowania. I ja przyznam szczerze, że jak widziałem to jego zachowanie, to potrząsanie taką imitacją kosy, no to byłem tym zbulwersowany. Tutaj na ziemi pińczowskiej mamy różne historyczne wydarzenia, które warto przypomnieć wtedy, kiedy żołnierze batalionów chłopskich rozbijali więzienie dwukrotnie w Pińczowie. I ja tego polskiego kosyniera kojarzę z polskim chłopem, chłopem, który bronił ojczyzny. I tak naprawdę tradycja kosynierów to tradycja walki z Rosją. Więc jak pan Bąkiewicz potrząsa tą kosą i mówi, że będzie wewnątrz Polski wypalał napalmem i wyrywał chwasty, to ja jestem tym zbulwersowany. Kosynierzy to jest piękna polska tradycja. Jeżeli pan Bąkiewicz jest taki odważny i tak krzyczy na wiecach, to ja go zapraszam na Ukrainę. Tam jest Legion Międzynarodowy, tam walczą z Rosją, także o to, żeby Europa była wolna i żebyśmy mogli żyć w spokojnym kraju. Dzisiaj tak naprawdę spełnia się sen Piłsudskiego, który zawsze chciał, żebyśmy byli sojusznikiem Ukrainy, która ochroni nas od Rosji, od naszego odwiecznego przeciwnika, który chciał Polskę zniszczyć. Więc ja te jego wystąpienia postrzegam bardzo negatywnie, apeluję. I apeluję do wszystkich, którzy to oglądają. Nie wspierajmy tego typu zachowań, bo to wywołuje później różnego rodzaju czyny, które bardzo źle się mogą skończyć. A Polacy powinni się dzisiaj konsolidować, a nie dzielić. Oczywiście my musimy przede wszystkim pokazać sprawczość służb, to znaczy Każdy, komu w głowie roi się taki czyn, no powinien wiedzieć, że nie pozostanie bezkarny. I to pokazują działania służb, czyli jednak ujęcie tej osoby. Ja nie chcę tutaj mówić o tym, jak sądy powinny działać, bo sądy są niezawisłe, więc wydaje mi się, że takie procesy powinny się toczyć szybko i powinniśmy pokazywać, że na takie akty nie ma przyzwolenia, dlatego że wszyscy wiemy, jak to się mogło skończyć. Ja znam to miejsce, bo kilkakrotnie w Czytelniku przebywałem. To, że jest tam też siedziba Platformy, no to jest po prostu takie miejsce, ale gdyby rzeczywiście doszło do sytuacji podpalenia tego wyjścia, gdy w przyziemiu jest odwiedzana przez wielu znana w Warszawie restauracja, to mogłoby dojść do ogromnej tragedii, więc ja bardzo proszę o wytonowanie tych emocji, ale jednocześnie deklaruję, że zarówno policja, jak i prokuratura będą tutaj działać skutecznie. Nie pozwolimy na to, żeby w Polsce wdzierała się anarchia, która jest podsycana jakimiś nieodpowiedzialnymi politycznymi wypowiedziami.